Konfigurator danych szablonu służy do wskazania połączenia i konfiguracji sposobu pobierania danych dla szablonu. W tej prezentacji wykorzystamy własne zapytanie. W pierwszym kroku konfiguratora wskazujemy połączenie do bazy danych. W tym celu wybieramy połączenie z dostępnej listy lub tworzymy nowe za pomocą przycisku Utwórz połączenie. W tej prezentacji zostanie utworzone nowe połączenie M S S Q L. Tworzenie połączenia PostgreSQL przebiega analogicznie. Po użyciu przycisku Utwórz połączenie, a następnie M S S Q L zostanie otworzony konfigurator tworzenia nowego połączenia. W pierwszym kroku należy uzupełnić nazwę połączenia zawierającą od trzech do stu znaków. Użytkownik może wprowadzić również opis połączenia. Po wpisaniu nazwy połączenia zatwierdzamy wprowadzone informacje przyciskiem Dalej. W drugim kroku tworzenia nowego połączenia podajemy nazwę serwera, port oraz uzupełniamy poświadczenia S Q L lub domenowe. Użytkownik ma możliwość wprowadzenia własnych wartości dla timeoutu połączenia oraz wykonania zapytania. W tej prezentacji wartości timeoutu pozostawimy domyślne. Po wprowadzeniu poprawnych danych przechodzimy do wyboru bazy za pomocą przycisku Połącz. W trzecim i ostatnim kroku tworzenia nowego połączenia użytkownik musi wybrać bazę z listy dostępnych baz dla danych, które zostały wprowadzone w poprzednim kroku. W tym przypadku skorzystamy z dostępnej wyszukiwarki, aby sprawniej odszukać potrzebną bazę. Wybieramy ją na liście, a następnie klikamy przycisk Wybierz, aby potwierdzić. Zostanie wyświetlone podsumowanie wprowadzonych danych. Zatwierdzamy je za pomocą przycisku Utwórz. Aplikacja przenosi nas z powrotem do pierwszego kroku konfiguratora danych szablonu. Na liście wybieramy nowo utworzone połączenie i zatwierdzamy przyciskiem Wybierz. W drugim kroku użytkownik może określić, w jaki sposób mają być pobierane dane. W tej prezentacji wykorzystamy własne, gotowe zapytanie S Q L. W tym celu zaznaczamy opcję Wpisz własne zapytanie S Q L i przechodzimy do kolejnego kroku za pomocą przycisku Dalej. W trzecim kroku konfiguratora danych szablonu użytkownik może wpisać własne zapytanie lub stworzyć je, wykorzystując listę dostępnych pól w sekcji Dostępne dane. W tej prezentacji skorzystamy z gotowej procedury C D N F A Get Report Header. Procedura ta przyjmuje cztery parametry, które zdefiniujemy poniżej w sekcji Parametry. Parametry, jakie dodamy, to kolejno identyfikator, W D R typ, W D R rodzaj oraz W D R waluta. Aby to zrobić, klikamy opcję Dodaj parametr. W oknie Dodaj parametr uzupełniamy nazwę parametru, typ, wprowadzamy wartość domyślną oraz zezwalamy na późniejsze wprowadzanie wartości parametru. Dla parametru identyfikator wybieramy typ liczba całkowita, wartość domyślną ustawiamy na sto osiemdziesiąt i zaznaczamy opcję Pozwól na późniejsze wprowadzanie wartości parametru. Pozostałe parametry dodajemy analogicznie.
Aby sprawdzić, czy wprowadzone przez nas zapytanie wykona się poprawnie, wykorzystamy opcję Przeładuj w sekcji Podgląd schematu danych zapytania S Q L. W tej sekcji pojawi się schemat danych z naszego zapytania, natomiast w sekcji Podgląd danych możemy podejrzeć dane, jakie zwróciło zapytanie. Przechodzimy do kroku czwartego, opisywanie danych za pomocą przycisku Dalej. W tym kroku użytkownik może dodać opis stworzonego zapytania oraz opis poszczególnych pól. Dodawanie opisów jest opcjonalne. W tej prezentacji pominiemy ten krok i zakończymy konfigurowanie danych szablonu za pomocą przycisku Utwórz w dolnej części okna. Użytkownik zostanie przeniesiony do edytora szablonu, gdzie może dodawać elementy i dowolnie je formatować. Pola pobrane za pomocą zapytania, które przed chwilą stworzyliśmy, są dostępne na lewym panelu po rozwinięciu połączenia, a następnie zapytania. Zdefiniowane parametry są dostępne w sekcji Parametry S Q L w lewym panelu.